Czy to jest już vlogmas? Być może. Dalej pamiętam ten trik, że najpierw się ścieli łóżko, jak już się łóżko pościeli, to jest wszystko dobrze.
A jedziesz po Sylwii też do tego sklepu?
Może i się trochę spóźnię, ale muszę zrobić kawę żonie. To jest najważniejsze, zanim wyjdę. Kafar. Fajna kawiarnia, nie kawiarnia, palarnia kawy z Gliwic, ze Śląska. Porządne. Proszę.
Dziękuję, mnie nie pokazuj, bo jestem niewyjściowa.
Ekstra. Zaraz będę dzwonił, że się spóźnię, ale przygotowałem jej setup do nagrań. Jest wszystko elegancko, statywik, światło. Sprawdzę tylko, jak to wygląda. No, będziesz musiała zasłonić żaluzję chyba. No, teraz jest idealnie. Bye, bye.
Dzień dobry, z tej strony Liza z Facura Studios, słucham.
Dzień dobry, Michał Wyrobek z tej strony. Ja mam właśnie strzyżenie teraz, ale utknąłem w korku i będę jakoś za 18 minut.
Przez korek możemy poradzić, w sensie, że po prostu poczekamy na pana.
Przepraszam. No, bo Sylwia tam pewnie już jest bardzo zła. Mam nadzieję, że nie.
Jeszcze nie jest. Dobrze, do zobaczenia.
Dzięki, papa. Ja wiem, teraz pomyślicie, co za cham, spóźnił się. Ale jakbym miał wybrać pomiędzy tym, że muszę ponieść konsekwencje swojego spóźnienia versus to, że nie zrobiłem mojej żonie kawy rano, no to wybieram to pierwsze 10 razy. Słuchajcie, no trzeba dbać o swoje życie. Dzisiaj jest napięty dzień, bo później jadę Polka w Toskanii. Spróbować zrobić jej rolkę z sklepu, z kawiarni. Nie wiem, jak to wynik. Mam nadzieję, że nie dogadaliśmy do tego, co to de facto ma być za kreacja artystyczna, więc wziąłem telefon, wziąłem kamerę i wszystko i jakoś może to będzie. Tak liczę na dobrą energię. Później wierzę, że się spóźnię na spotkanie, gdzie mam zaplanować stronę nową marki odzieżowej jednej, którą bardzo dobrze znacie swoją drogą, ale nie będę mówił jaką. Na koniec zaczyna się na R, kończy się na E. Myślę, że to jest super rebus. Na końcu to, co najbardziej mnie frustruje, zmieniamy teraz biuro księgowe. Nic mnie chyba bardziej nie stresowało od czasu zdawania prawo jazdy. Nie znoszę księgowości, nie znoszę tych papierków, nie znoszę tych faktur, umów, gubię się w tym i jest to irracjonalne, bo to się nie wydarzy i można to wszystko cofnąć, załatwić, poprawić, przeprosić. No ale mam z tyłu tak w głowie coś takiego, że kurde, nie umiem tego znaleźć, tej faktury, co się w ogóle teraz dzieje i mi się w głowie zamykają kratki więzienia skarbowego od razu. Teraz najdziwniejsza część. Byłem tu już i nie mam pojęcia, czy tu trafię. Mam instrukcję, która jest tak skomplikowana. Strefa 51 to chyba jest tu.
Lubię takie wnętrza. Strefa 51. Tu? Jest. Playhouse. Playhouse jest tam. Playhouse to jest taka przestrzeń. Studio zdjęciowe fajne. Dzień dobry. Hej. Spóźniłem się, jeszcze Sylwia już jest bardzo zła. Dzień dobry, hej. Fajne studio, co? Pokażę wam jeszcze z góry. Tu są czyjeś głowy. Trochę niepokojące. I cały ten loft. Sylwia. Zła Sylwia. Już idę. Jak z debilem, ale ja nie wiem, co ja chcę. Ja tylko zawsze, Sylwia, ufam ci. Chcę trochę skrócić. Ja ci powiem od razu, jak cię będę nagrywał. Jest moja nowa super fryzura. Jest ekstra uwaga. Znaczy, możecie mi dać znać, ale mi się bardzo podoba. Moje polowe biuro. I tak jestem już spóźniony na wszystkie spotkania z powodu tej kawy dla mojej żony, więc muszę teraz zrobić rolkę szybko dla galerii, bo współpracuję z Galerią Kazimierz. Super fajnie. I ją zrobić w 30 minut, żeby wysłać do akceptu dział marketingu, skomplikowane sprawy i później pojadę tłumacząc się na kolejne spotkanie, dlaczego się spóźniłem. To jest mój plan na dzisiejszy dzień. Wiesz, że mnie ktoś pytał.
I coworking też tutaj się odbywa.
Mnie właśnie ktoś ostatnio pytał, jak pokazałem to miejsce, czy tu można wynająć, że jest taka przestrzeń i w ogóle.
Można. I tutaj w Playhouse
Chciałem sobie kupić ten motor, w sensie ten rower Super 73.
No i Wiktor ma tu mega sprzęt. Co potrzebujesz?
Jakie bonsai?
No i drzewo. Ale patrz, jak się ma pięknie tutaj.
Jesus! Dobra. Mega fajnie, dziękuję ci bardzo. Myślisz? Nie, no bo nie chcę ci tu, wiesz, kłopotu robić. To wejdę sobie tam na górę, żeby nagrać, jak to wygląda z góry, o. Ale jest mega fajnie tu. Już mi się spodobało, aż ci zazdroszczę. Bo ostatnio szukaliśmy miejsca, żeby wynająć studio, żeby to dobrze wyglądało. W szkoleniach nowych i na zdjęciach nowych i w ogóle wszędzie, no bo wiadomo, że nasze mieszkanie ma pewne ograniczenia. I chyba to jest to miejsce. Playhouse. Zobaczcie, jak to jest cool. Ja kocham takie... Mówię Sylwii, że ja się tu czuję jak taki mały chłopiec z piaskownicy, bo kocham lofty.
Okej. Teraz z nową fryzurą jadę do nowego sklepu, żeby ponagrywać te materiały wideo i rolki. Cokolwiek się tam uda zrobić. Czy ta bluza jest jakaś dziwna? Co się z nią stało? To są tereny ładne, nigdy tu nie byłem. Ładny most. Tak. Tam jest w lewo kopiec Kraka chyba, z tego co rozumiem. Doskonale znam Kraków, prawda? Sklep jest przy drodze głównej, ale nie da się tam nigdzie zaparkować, więc na szczęście tu dalej gdzieś jest kilometr parking normalny. Okej, to był przyspieszony kurs korespondencyjny obsługi sklepu internetowego, nagrywania na social media i w ogóle wszystkiego związanego ze sprzedażą online. <laughs> Chodź, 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 tu jest lepszy kadr, genialny.
Aha, tutaj.
Lej.
Mamy wyjątkową oliwę z oliwek z Toskanii. Ta akurat jest ze świeżych zbiorów. Piękny seledynowy kolor. Tłoczona w październiku.
Miałem 20 minut, ale uważam, że jak na to, że pogadaliśmy sobie o tym, co działa na social mediach w sprzedaży, nagraliśmy rolkę i w ogóle pogadaliśmy sobie i zjedliśmy tiramisu i napiliśmy się kawy. Czy to nie jest produktywny czas? No genialny, absolutnie. W ogóle bardzo fajny sklep te delikatesy swoją drogą, jak Włoska 9. Lubicie takie smaki, to koniecznie musicie odwiedzić. Chodź, będziemy testować. Ale to nie są słodycze. To jest moja łapówka w zamian za lekcję dzisiaj social mediową. Patrzcie. Aż wypływa ta pistacja tu i są takie świeże. Chodź, powiesz, co ciekawego robiłaś.
Nagrałam 10 rolek. Przeprowadziłam dużo trudnych rozmów firmowych, które mnie zestresowały. A teraz idę na status firmowy na kroki, więc ubrałam się w dresik i lecę.
Ale fajnie, jak mnie nie było, nie? Jest dużo łatwiej. Przynajmniej mam dobre rogaliki. Po tych owocnych spotkaniach idę na trening. Mam coś, co jest genialne, pokażę wam. Yerbata on lemon dostarcza wiele kofeiny, by przetrwać wysiłek fizyczny. Zawsze jak jadę, to słucham sobie podcastów, nie wiem, macie też tak? Albo audiobooków.
Kac albo no, mniejsza z tym.
Jedyny moment, gdzie w ogóle czytam, albo coś konsumuję, jakieś treści niedurne rolki.
Że nie zdecydowałam się na
Na tym piasku są 3 stopnie. Chodźmy, nie bójmy się. O. Siema. Wyszło jak wyszło. Teraz jest 22:10. Oczywiście dopadło mnie to, więc muszę teraz grzecznie usiąść nad tymi wszystkimi papierami i to przeanalizować, wysłać, sprawdzić. A no jeszcze muszę zmontować mój odcinek. Dzięki, że tu byliście dziś. Zasubskrybujcie ten kanał, będzie mi super miło. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobał, albo o czym chcielibyście następny odcinek. I widzimy się w kolejnym. Pa! <laughs>